Finał turnieju pocieszenia w mikście w Myślenicach na kortach Myślenickiego Zarabia w piękną niedzielę wrześniową wygrywają para Kosakowski Marek, Kosakowska Bożena. Natomiast Sylwia i Marcin przegry...
Finał. O, o, o. Tam włączyć te są dyskusje.
Kto wygrał pocieszkę?
Dwóch wcześniej nie zmarnować. Przysiadce.
Finał turnieju mixta na kortach Myślenickiego Zarabia Julia Mosurska, Karol Bicz, para numer jeden na ekranie, oraz Małgorzata Podrecka, niebieska koszulka i Tomek Bez.
Chciał stanąć, kurtkę założył, pomyślał, że ma brak żelaza.
A tu nagram śmiechy, chichy, fuku puku. Oni już grają?
Nie uwierzyłbym w to.
No tak. Julka smyczuje. Tak. Tomek Bez. Odbiera backhandem. Małgorzata forehandem. Karol forehandem. Piłka wraca z forehandu Małgorzaty. Karol forehand. Tomek taki niby skrót. Tu jest atak backhandowy. I Karol smyczuje, ale piłka jeszcze odbita. Małgorzata forehand. Forehand na forehand. Jeszcze raz forehand na Karola. Karol uderza. Małgorzata, bardzo długa wymiana. I Julka skraca i ciekawe, czy z tego... No, punkt dla pary Tomasz Małgorzata. <clears throat> Długa wymiana, ładna wymiana w tym meczu y, mikstowym, finale miksta y, w Myślenicach w turnieju tenisowym. W tej chwili mamy wynik cztery pięć, czyli prowadzi Tomek z Małgorzatą. Serwuje Karol Bicz. Udany serwis. Smecz Julki też udany.
Pierwszy serwis zepsuty. Druga szansa. Karol serwuje. Trafił. Tomek gra na Karola, ten odbija backhandem, tu backhand, niestety zepsuty. Zdaje się, że jest równowaga. Karol, ile jest? Po trzydzieści. Wynik po trzydzieści. Para Karol Bicz, Julka Mosurska w finale mixta. W piękną wrześniową niedzielę na kortach Myślenickiego Zarabia. Proszę, smecz jeden. Odebrany. Forehand. Wysoki. Forehand Karola. I tu coś chyba... Oj, zepsuty w siatkę. Wolej. trzydzieści czterdzieści. Piłka meczowa. To oznacza, że gdyby teraz para Karol Julka przegrali piłkę, przegrywają również mecz. Atak backhandowy. Odbija forehandem. Skrót, bardzo ładny skrót. Równowaga. Wracają do gry. Bardzo dobry taki smecz wolej w wykonaniu Julii Mosurskiej. Przybili piątaka. Prowadzą obecnie czterdzieści trzydzieści. I szansa na wygranie gema. Dobry serwis Karola. Return Tomka, też dobry. Jeszcze raz return. Gra na Karola. Piłka taka. Oj, i teraz chyba będzie. Chociaż nie trafił, nie trafił. Równowaga. Jeszcze jedna szansa na zakończenie piłki. Out. Karol wyrzucił piłkę na out. Przybijają piątaka. Piłka, kolejna piłka meczowa.
Serwis trafiony. I znowu ten podobny sposób. Julka, taki smecz wolej, smecz skrót na drugą stronę siatki. I znowu wyrównanie. Równowaga. Serwis net. Pierwszy serwis. Karol Bicz. Trafiony. I znowu podobny wolej wyrzuciła na aut Małgorzata Podrecka. Przewaga. Przewaga pary Karol Julianka, Julka. Dobry serwis. Oj, Tomek pociągnął return. Równowaga. Pokazał klasę Tomasz Bez w żółtej koszulce i niebieskich spodenkach. Drapie się po głowie w tym momencie. Jak on to zrobił? Hmm. Chyba się uczył długo. I teraz kolejna piłka meczowa dla pary Tomasz Bez, Małgorzata Podrecka. Aut trafiony. Podobna scenariusz jak kiedyś. Tak, Julka bije piłkę w siatkę. Prze, przegrywa mecz z Tomkiem Bezem i Małgorzatą Podrecką. Finał. Finał miksta w Myślenicach na Zarabiu. Piękną niedzielę wrześniową. Gratulujemy Julce.
Ale nie, to mam pęknięte. To przystawka. No właśnie, tak się tak nie ma wyjścia. No, no tu bezpieczna już ma Pływa do wszystkiego.
Organizator turnieju i również sponsor turnieju. Brawo, gratulacje składa Grzegorz Kosek. Nagroda, lodówka turystyczna. Parze Tomek Bez, Małgorzata Podrecka. Brawo!
Dzieje się. Drugie miejsce, drugie miejsce, już oklaski się powoli kończą dla Julii Mosurskiej i Karola Bicza. Brawo, jeszcze raz ta para. Niespodziewany, niespodziewany sukces tej pary, bo naprawdę nie byli faworytami na dzisiejszym turnieju, ale poradzili sobie wyśmienicie. Julka otrzymuje jeszcze Miss Elegancji dzisiaj, ponieważ jest bardzo ładnie ubrana jako tenisistka. Szczupła, ładna dziewczyna, ambitna. Przyszłość polskiego tenisa.
Brawo, brawo!
Brawo. Trzecie miejsce przyznane zostaje Radkowi Chorabikowi i Kasi Chorabik. Yy, brawo. Para małżeńska? Tak, bo ja nawet nie wiem to do końca.
Tak.
Tak?
Kasia jest żoną Radka, Radek jest mężem Kasi.
Tak, para małżeńska, czyli rodzinny <laughs> od paru lat. <laughs> Brawo, gratulujemy. Gratulujemy jeszcze raz wszystkim uczestnikom.
Trzeci, a pocieszkę już dostali?
Turniej pocieszenia, jeszcze turniej pocieszenia. Marek Kosakowski z, ze swoją żoną Bożeną wygrali turniej pocieszenia. Nie wiem, czy są obecni. Są obecni. Marek jest obecny na korcie. Zapraszamy Marka.
Nie, Marek już dostał, dostał.
Ale już
Dostał nagrodę, także nie zapraszamy. Gratulujemy.
ileż można tych T T K M rypać na te nagrody?
<laughs> T K K F Myślenice, organizator turnieju.
Ludzie.
Gratulacje organizatorom i przedstawiciel Józef Mikołajczyk, tak jest, od lat, od lat opoka tenisa myślenickiego.
Dziękuję serdecznie.
Tak jest, co prawda zakoń...
Bez wazeliny.
przerwa w karierze zawodowej, ale ma zamiar kontynuować.
Oczywiście, dopóki siły starczą, będę cieszył moje oczy widokiem takich wspaniałych ludzi, tenisistów, którzy
Tak jest.
Dziękuję.
przychodzą, tu grają i, i, i dostarczają.